Han Duo wraz ze swoją ekipą postanowili nauczać miejscowych z Huoto walki. Tubylcy mają dość Wielkiego Imperium Wszechświata i bardzo chętnie będą walczyć z reżimem. Do rebelii dołączyli zbrojmistrz pijacki Hesus oraz tajemnicza, chętnie korzystająca z usług męskich dziwek Angela. Rebelianci nadal mają problem w postaci roztopionego zakładnika, syna Lorda Sekty Bałwanków, o którym już dawno zapomnieli. W poprzednim odcinku złapany został też klon Hana. Wielkie Imperium Wszechświata myśli, że dorwali prawdziwego. Niestety ich sielankowe szkolenie bojowe na ulicach Huoto zostanie zakłócone.
Prowadzić więźnia do sali tortur.
Tak jest, kapitanie Sobel.
Kapitanie Sobel.
Witam, panie prezesie. Melduję wykonanie zadania. Pojmaliśmy Hana Duo.
Doskonale. Pamiętaj, że ten więzień jest ważny dla Imperium. Dzięki niemu możemy dotrzeć do niesławnej rebelii pokoju. Mało o tym mówi, ale jego stary wpadł na ten pomysł. Han jest więc najważniejszym członkiem rebelii zaraz po staruszku. Tylko on wie, na jakiej planecie jest ich główna siedziba.
Nie zawiedzie się pan prezes na mnie. Wkrótce zostaną zniszczeni.
Jeśli chcecie być dobrzy w strzelaniu, musicie myśleć, że nie trzymacie broni stworzonej do zabijania. Musicie wyobrazić sobie, że broń jest przedłużeniem waszej ręki. I to wy i wasza ręka jesteście stworzeni do zabijania.
Pif, paf, strzelanko, hehe.
A ty, dziwolągu, potrafisz strzelać?
Ja? Ach tak, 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 jestem w tym dobry. Jak strzelam, to <laughs> ho, ho, sium, zium. Zostałem kulę po dziurach.
To, to by tylko oznaczało, że pudłujesz.
E, nie, dorabiałem w kebabie.
Co kurwa?
Hej, pst, Jack.
Dobry dzionek, panie łowco głów na usługach lorda sekty bałwanków.
Jack, dowiedziałem się czegoś nowego o twoim koledze. Han Duo został złapany przez Imperium.
Co? Och jej, to straszne. Wy chcieliście go mieć, prawda?
No, pomożesz go odbić? Wkrótce zjawi się tu Santa Snowman. Zrobimy rozróbę i pozbędziemy się też Tony'ego Fiuta.
E, kim jest Santa Snowman?
To przecież lord sekty bałwanków.
E, zapomniałem. No to w drogę, panie łowco. Odbijemy Hana Duo.
Teraz wyobraźcie sobie, że strzelacie do górników.
Jakubie, zrób mi loda.
Już się robi, lordzie.
Dorwę Hanaduo i Tony'ego Fiuta. I wszystkich tych. O, tak, o. Porwali mojego syna. I nie dostałem żadnej wiadomości o oznakach życia. Nie wiem, czy jeszcze żyje moje biedne dziecko. To są potwory. Rebelianci to potwory. Nie dość, że mój cenny ładunek zagubili, to moje dziecko. O, tak, o, moje dziecko, dochodzę. O.
Mm, uwielbiam lody ananasowe.
Zemsta na Hanie Duo będzie tak samo słodka. <laughs> Wiem, że te szczury kryją się znowu na Huoto. Z łatwością dorwaliśmy tamtonego fiuta. Z taką samą łatwością załatwimy resztę.
Jak się sprawują nasi dzielni rebelianci?
Strzelają, bo strzelają. Ale czy łapią jak się powinno strzelać, to nie za bardzo.
Jakieś pustawe te ulice.
Okoliczni mieszkańcy uważają rebelię za głupotę i omijają tą dzielnicę jak protesty kodu. Ale spokojnie, z czasem będzie nas więcej i damy radę Imperium.
Idę sobie golnąć.
Znów zamienisz wodę w wino, Jezusie?
Jestem Jesus! I to nie było wino, tylko instant barszczyk.
Ale on wściekły.
Może nadal zły na Judasza?
Nie wiem tego, Tony, nie wiem. Zobaczę, co Angela kombinuje. Słyszałem, że szykuje jakiś silny potionek dla naszych rebeliantów.
To ja tu zostanę i...
Tak.
Yy, no... ten... Hejo ludzie, jestem Tony Feud i będę was szkolił ze strzelania. Heh, jesteście świetni.
Pierdalaj, fiucie, to moja robota. A wy jesteście do bani. To nie strzelanie, to ssanie, jak u księdza przed komunią.
Jezu Chryste, prosimy o wyrozumiałość!
Kurry! Jeszcze raz usłyszę Jezus, to zrobię wam w dupie mieszkanie w stylu kolonialnym. Z trzema sypialniami.
Weź nie triggeruj się aż tak.
A wiecie co? Jebie mnie wasz ten Jezus. Tak, dosłownie. Przychodzi co niedzielę, jeb, daj mi klapsa. Rzecze wtedy, dajesz maleńki, dzisiaj na sucho. A potem rąbie mnie w zad całe dwie godziny. Ojej, uraziłem wasze uczucia religijne? O, jaka szkoda. Ale to wy macie takie, takiego spierdolonego Mesjasza.
Ale my nie wierzymy w Jezusa.
No właśnie, odpierdol się Jezus!
To nauczcie się do kurwy nędzy, że nazywam się Jesus.
Te, Jezus, amunicja się skończyła.
Mam to w dupie.
Jezu, ty obleśny dziadu.
Ja bym radził trzymać amunicję w skrzynkach, ale co ja tam wiem. Nie jestem od strzelania i nie mogę nikogo pouczać ani nauczać.
Takiś mądry? Spoko. Proszę bardzo. Ucz ich, jak się zabija imperialne dziwki.
A wiesz, że mi się uda?
Halo, Angela, jesteś tutaj?
Przywitaj się z nowym właścicielem kukułczego gniazda.
Ale on nie żyje.
Bo teraz ja jestem właścicielką. Jestem dobra w negocjacjach.
On nie żyje.
Nie marudź.
I wiesz, jak prowadzić bar?
Nie będzie to bar publiczny, tylko dla rebeliantów. Będę zamawiać składniki najwyższej jakości, a otrzymacie fantastyczny, magiczny napój. Wytworzeniem zajmie się właśnie ten pan, którego zatrudniłam.
Magiczne? A skąd masz na to finanse? Mamy zero żydokredytów.
Od wielu lat dostaję maile od nieznanego mi wujka z planety Dyryndang Bung Bung. Ponoć jest jakimś władcą, a ja jestem jego porzuconą córką i to od niego dostaję kupę forsy. Ponoć jego synowie to downy i chcę, abym wróciła jako księżniczka i kontynuowała rządy, dynastię i te inne pierdoły.
Wow!
Jesteś księżniczką.
Nudziarstwo. Dziewczynki uwielbiają księżniczki Disneya, ale nie znają rzeczywistości. Myślą, że to bogactwo, piękno i sława i cudowny książę, a tak naprawdę to jest bogactwo, polityka i brak prywatności i łysawy książę William. A.
Ech, szkoda, że mój klon okazał się być zdrajcą.
Pracował tu jako męska dziwka, nie można takim ufać.
Ale mnie możesz zaufać.
Powiedzmy, że nie dostajesz od razu ode mnie zbyt dużego kredytu zaufania.
Co mogę dla ciebie zrobić, Angelo?
Hmm.
Jak strzelasz, idioto!
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Tarararara. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pam, pam, parara. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Oh yeah! Ja, la, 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 ram, pam, pam.
No, no, Han, jestem pod wrażeniem.
Ktoś odstrzelił fiuta!
Co, kto, kogo, czyjego?
Początkujący jakiś postrzelił Tony'ego fiuta. Potem myślał, że będzie świetnym instruktorem.
Ech, ten Tony. Angela, opatrzysz go?
Jasne, gdzie dostał?
W lewą półkulę.
O rany! I jeszcze żyje?
Znaczy ten, no, w lewego pośladka.
Zobaczę jego tyłeczek, nieźle.
Ech, <laughs> on tam się wykrwawia. Jezus, ogarnij tych amatorów.
Jesus, ogarnij tych amatorów.
Tak powiedziałem.
Hanie Duo, powiesz mi teraz grzecznie, gdzie ukrywa się ta cała wasza rebelia pokoju pod wodzą twojego starego. Obiecuję ci, że twoja śmierć będzie szybka i bezbolesna. W przeciwnym razie będziesz zdychał bardzo długo i będzie to ogromny ból dla twojego ciała i zmysłów.
Powiedziałem, co wiem, a niczego nie wiem. Macie nie tego Hana, co chcecie.
Zluzuj porty, Han. Nie musisz gadać takim głosem, nadwyrężasz gardło.
Mówię tak, ponieważ nie chcę być Hanem Duo.
Aha, i takim sposobem chcesz nam wmówić, że jesteś kimś innym. Ciekawe.
Ała, Pugaczowa! Mam dość! Po co te tortury i przesłuchania? Co to, ciemnogród? Nie macie krzesła elektrycznego?
Podoba mi się średniowieczna idea cierpienia za swe zbrodnie.
Ale jestem niewinny! Nie jestem Han Duo!
Wkurwia mnie twój akcent.
Dobra! Mówię zwykłym głosem.
Przynajmniej dla ucha. Dla oka nadal jesteś paskudnym rebeliantem. Słuchajcie, chłopcy, popilnujcie go.
Ja muszę zająć się pewnymi taśmami, które na niekorzyść Imperium wyciekły do Onetu.
Tak jest, kapitanie Sobel.
Uwolnijcie mnie! O, mamo, spuśćcie mnie! Uee!
Nie jesteś w Star Warsach. Ogarnij się.
Ojej, biedny Han, co my zrobimy?
Jak to co? Zabijmy ich!
Niech się stanie przemoc!
Nie zabijajcie mnie! Nie zabijajcie! Jestem dziewicą!
Jak się cieszę, że cię widzę, Han. I chodźmy teraz.
Dokąd?
Wydamy cię lordowi Bałwankowi.
Co? Ni chuja! Jesteś moim przyjacielem? Zabierzesz mnie w jakieś bezpieczne miejsce?
Ach, nie bądź taki głupiutki przyjacielu. Oczywiście, że jestem twoim przyjacielem. Chodźmy.
Coś się, coś się, co się stało?
Zamach chyba.
A może jakiś wypadek? Może ktoś się potknął, kula wystrzeliła i zrykoszetowała resztę.
Wyczuwam spisek. Nie ma Hana. Ktoś go zabrał.
Albo go uwolnili, bo poczucie winy im kazało.
Trzeba przebadać to wszystko. Trajektorie, numery seryjne pocisków.
A jak to były lasery z blastera?
Czujesz trotyl?
Cóż za okropne miejsce. Aż mi niedobrze. Jakubie, stan mojego ochłodzenia?
W normie.
Wspaniała kobieta! A, dobrze, że już nie boli. Nie będę mógł siadać.
Doprawdy.
Ale byłoby znacznie gorzej, gdyby nie Angela. Zna się na tym i na tamtym. Jest inteligentna, atrakcyjna, odważna. Jest niczym mój ideał ze snów.
Aha!
Coś cię ugryzło? Bo wiesz, sobie tak myślę, że się zakręcę wokół niej. Kto wie, może będzie z nas para. Eee, wiesz, Han, już ci mówiłem, że pragnę kobiety, z którą się ożenię, założę rodzinę i zamieszkam gdzieś w zakątku galaktyki, gdzie będę mógł pracować w wypożyczalni wideo, nie myśląc o zagrożeniu ze strony Imperium. To jest coś, co leży na mojej duszy od dawien dawna.
Eee,
Moi rodzice nigdy nie mogli dać mnie i mojemu rodzeństwu dostatniego życia. W wieku siedemnastu lat żyłem ganiając po ulicach Wyzimy w łachmanach. Stary Menel Ferdynand nauczył mnie pić, aby zapomnieć o smutkach. Potem następne dziesięć lat wychodziłem z nałogu. Sam, nie było nikogo, kto by mi mógł pomóc. Nie chcę samotności na stare lata. Po rebelii naszych przygodach potrzebuję kogoś takiego jak Angela.
Mam to w dupie, Tony! Mam gdzieś twoje emocje! W kółko gadasz to samo! Jaki to nieszczęśliwy i jak bardzo szukasz szczęścia i żony! Sram na to! Rozumiesz?
Coś się stało, Tony?
Ech, będę musiał wam dać kilofy, bo do tej pory nie pojęliście, jak działa celownik.
Ale te kilofy są tępe.
I dlatego idealnie do siebie pasujecie.
Weź się w garść, Jesus, i zrób coś porządnie, bo się w ogóle nie starasz.
Nie staram się? Jestem tutaj jedyny mądry, pewnie jedyny z wykształceniem. Nie potrafisz mnie docenić?
Nie potrafię.
Zatem strajk.
Aż się przypomniały strajki na ziemi z kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Ja ci dam strajk.
Nie jestem wam niczego winien.
Postawiliśmy ci piętnaście kolejek.
Niestety macie pecha i trzeźwo myślę. Nie dam się wyruchać.
No, no, Hanie Duo. Znów się spotykamy. Tak długo czekałem na tę chwilę. I w końcu się zemszczę. I odzyskam syna.
Sorry, kochaniutki, ale twój syn bałwan stopniał i została z niego kałuża.
O Jezu. O nie.
Morda tam!
Kochana kropelko ojejciu. Jestem twoim ojcem. Co te kurwiszony ci zrobiły?
To nie ta kałuża, pierdoło, już dawno ją wytarliśmy.
Nienawidzę was! Zapłacicie mi za to. Ale teraz... <clears throat> Jakubie, zrób mi loda.
Teraz?
Tak. Yy... Muszę zredukować stres.
Teraz, rebelianci, rozstrzelać wszystkich w pizdu!
Chyba się krzywo opaliłeś, kolego.
Ty, kurwa, co mi jest?
Co ten Han? Potrafi Bunshin na jutsu?
Ojej, pan bałwan tu jest!
Wydałeś mnie, Jack? Przyjaciela?
Oczywiście, że nie. Skąd?
Ała, ajdź! Han, to nieczyste zagranie. <laughs>
A niech mnie kurwiszą. Co tu się wyrabia, to przychodzi bałwanie pojęcie.
Wow! Oh yeah! Daliście radę, rebelianci! Brawo! Dawno się tak nie cieszyłem.
Trafiłem kogoś?
A ja?
Możliwe. Wow, ale adrenalinka.
Będziecie jeszcze lepsi, jak dostaniecie magiczne napoje.
Kto to Han?
To mój klon z Archeo.
O kurde, Han. Powiesz mi, dlaczego tak się wtedy zdenerwowałeś?
Ech.
Czy to przez to, że planuję przyszłość?
Nie, Tony, nie, ja... Ja... Chyba też się zakochałem w Angeli. Uczucia dręczą mnie, ona jest w mych snach. Ponoć księżniczką jest, to podniecające. Choć serce kłamliwe me, to chyba wiem. To ja pragnę Angelę, kurde, mieć u boku mnie.
Kosmiczny duet nasz chce posiąść ją. Obaj na nią mamy apetyt niesłychany. Lecz ona nie wie, że rebeliant Tony Fiut to ja pragnę Angelę, kurde, mieć u boku mnie.
Klon Han Duo mój, ruchany przez nią był. Chciałbym być wtedy nim.
Teoretycznie to byłeś ty.
Zauroczenie poróżniło nas. To ja pragnę Angelę, kurde, mieć u boku mnie. Ona tu jest i tańczy dla mnie.
A może dla mnie? Tańcz, mój aniele.
Tańcz, Angelo! Angela, anioł. A to ciekawe.
Potrzebuję cię na żonę, kurde faja.
Kręć dupą, kręć, żeby wszystko się kręciło. Słuch, e, e, słuchajcie, Jack, Angela, Tony. Dostałem jakiś czas temu cynk, że mieszkańcy planety Durna potrzebują naszej pomocy.
No to im pomożemy. A co z rebelią na Huoto?
Jesus poprowadzi tutejszą rebelią. Wierzę, że mu się uda.
A skąd ten cynk, Hanie?
Hmm, skoro rebelia nabiera rozpędu, nabiera rumieńców, nabiera mocy, przybiera na mocy, na wadze, ważą się losy świata w rebelianckich rękach.
Przejdź do rzeczy.
Wypadałoby wspomnieć, bo jakimś cudem wcześniej nie powiedziałem o tym. Może nie było to na tyle istotne. Mój stary wpadł na pomysł, w sensie postawieniu się imperium i w ogóle. Początkowo chciał, abyśmy się sprzymierzyli z Lordem Bałwankiem, ale jak dobrze wiecie, no nie wyszło. Myślałem, że wszystko szlak trafi, ale mój stary jest ze mnie dumny teraz, że cokolwiek ruszyło i... I Huoto będzie walczyć. <laughs> Jesteście ze mną?
Oczywiście, przyjacielu. Zawsze z tobą.
Zmienimy świat na lepsze.
W takim razie nasza drużyna pierścienia poleci na planetę Durna.
Gwiezdni rebelianci, yeah!
Yy, co to było?
<laughs> Takie próby epickiego zawołania.
Wina Tuska.
Myślę, że powinieneś sobie odpuścić z teoriami. Mogliśmy wytropić tych dziadów, co to zrobiły, a tak to ciągle tu staliśmy.
Co tu się od Janie Pawliło? Wy kurwa gamonie! Straciliśmy Hana Duo! Zejdźcie mi z oczu. Natychmiast! Panie prezesie, miałem Hana w niewoli, ale niestety znów uciekł.
Sobel, ty nieudaczniku. Chcę dostać dupę Hana. Wiesz, dla kogo pracujesz?
Dla najwyższego prezesa Wielkiego Imperium Wszechświata.
Tym razem tego nie spierdol. Masz go ciągle pod nosem.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy, najwyższy prezesie.
No, czcigodna pani, wygląda na to, że udało ci się zatrzymać mnie przy sobie na dłużej. Nie miałam z tym nic wspólnego. Generał Rieekan uważa, że niebezpieczne jest opuszczanie systemu przez jakikolwiek statek, zanim nie włączymy pola energetycznego. To niezła opowieść, ale ja uważam, że trudno ci stracić z oczu takiego wspaniałego faceta jak ja. Ty zarozumiały półgłówku, wymięty przekaźniku. Nie wiem, skąd u ciebie te złudzenia, laserowy muszczku.